Wierzę, że jedyną emocją, która będzie w nowej strategii bezpieczeństwa narodowego i w dokumentach wykonawczych, będzie emocja polskiej racji stanu. Będzie jasna deklaracja obrony każdego centymetra i każdego skrawka polskiej ziemi, bo Polska jest jedna, a linia Wisły nie jest jej granicą. W strategii bezpieczeństwa narodowego musimy uwzględnić także społeczne oczekiwania i chęć poczucia pełnego bezpieczeństwa na lata i na dekady przez polskich obywateli, dla których bezpieczeństwa służą przecież polscy żołnierze. To budowanie jedności będę z konsekwencją budował także wokół Konstytucji Bezpieczeństwa Rzeczpospolitej Polskiej. Tak zrealizuję swój plan. Dążyć będę do tego i już dzisiaj zachęcam do tego pana premiera, abyśmy podpisali ponadpolityczne zobowiązanie prezydenta i premiera. Mam wielką nadzieję, że każdego kolejnego prezydenta i każdego kolejnego premiera Konstytucja Bezpieczeństwa Rzeczpospolitej da na lata, a może na dekady poczucie tego, że budowa naszego systemu obronności idzie w jednym kierunku mimo dynamiki procesów militarnych na całym świecie. W zakresie zadań sojuszniczych, w zakresie twardego punktu rozbudowy naszych sił zbrojnych, modernizacji Wojska Polskiego. Musimy być wszyscy razem nie tylko na lata, ale na dekady. Wojsko Polskie nie może funkcjonować w sprintach wyborów parlamentarnych, a nawet sprintach wyborów